Znasz jakąś dobrą restaurację rybną?
Pierwsza odpalona. Druga odpalona. I trzecia. Trzecia odpalona?
O nie! Wystrzeliliście Scoobiego!
Biegnijmy do peryskopu prędko!
Rety, czeka ich piaszczyste lądowanie.
Scooby-Dooby-Doo! A więc to kapitan Halibut był szefem szajki przemycającej przestępców na frachtowiec, tak?
Oczywiście, to właśnie on odkrył wrak łodzi podwodnej.
Postanowił urządzić tam tajne laboratorium i ułatwić kryminalistom ucieczkę z kraju.
W domu kapitana przestępca wkładał kostium potwora, żeby przepłoszyć turystów z plaży.
Policja nie mogła podejrzewać, że legendarny stwór może być zbiegłym kryminalistą.
Przestępca wysyłał sygnał świetlny i płynął do wraku łodzi, używając silniczka zamontowanego w kostiumie.
W łodzi podwodnej kapitan Halibut robił mu charakteryzację i wręczał lipne dokumenty.
Potem dźwig wyciągał draba na pokład.
A frachtowiec wywoził go z kraju. Zobaczmy, kim jest ostatni klient kapitana.
Hej! Dobrze znam tę buźkę z listów gończych. Ten niebezpieczny gangster niedawno uciekł z więzienia.
A więc ten dziwny klucz to wytrych, którym otworzył celę.
Heh, niedługo cieszył się smakiem wolności. Ale jak to się stało, że tylko wy nie przestraszyliście się tego potwora?
Żartuje pan sobie? Jeden wielki potwór to za mało, by wystraszyć takich chojraków jak my, co, Scooby? <laughs> Krab!
Olbrzymie stwory morskie to dla nich fraszka, szeryfie. Natomiast malutkie to inna para kaloszy.
Zaatakował nas krab! Ratunku, na pomoc!